Czemu masz dzisiaj dwie różne skarpety?
Bo dzisiaj jest Światowy Dzień Osób z Zespołem Downa. Zespół Downa to pierwsza opisana choroba genetyczna u ludzi, już w 1866 roku. Od 1968 roku organizacja Special Olympics umożliwia osobom z niepełnosprawnościami intelektualnymi uczestniczyć w wydarzeniach sportowych. Chris Nikic w 2020 roku został pierwszym człowiekiem z zespołem Downa, który ukończył Ironmana, a Karen Gaffney przepłynęła kanał La Manche. Naukowcy mapują geny na chromosomie 21, aby zrozumieć ich wpływ na rozwój mózgu. Kluczowy do tego jest gen DYRK1A. Osoby z tą przypadłością bardzo często występują w świecie mediów, tak jak Jamie Brewer z American Horror Story, czy Madeline Stewart jako międzynarodowa modelka występująca w New York Fashion Week, a także Ellie Goldstein, modelka, która została zatrudniona przez markę Gucci.
Osoby z zespołem Downa mają trudności językowo-komunikacyjne wynikające z natury tej choroby. W obszarze mięśni trudność dotyczy napięcia mięśniowego, które jest obniżone, co wpływa na sprawność połykania, wyrazistość artykulacji, a także pozycje spoczynkowe języka. W terapii neurologopedycznej wykorzystuje się techniki manualne, w tym masaże logopedyczne, a także zabiegi elektrostymulacji nerwowo-mięśniowej. Podłącz się do nas i dowiedz więcej.